I dawaj. Jest prosto. Rama wyprostowana. Teraz wypadałoby to wzmocnić i rower będzie już przygotowany do malowania. Mam taki płaskownik trochę duży, ale kto wie, kto wie. I co z tą ramą? Otóż farba jest zdjęta i no tu już był plan dołożenia wspornika, tutaj jeden, tutaj gdzieś drugi, żeby to się już nie zginało. Ale nie miałem za bardzo czasu, żeby to robić, się tym zająć. W międzyczasie pojawiło się coś takiego. <laughs> No i cóż, będzie zmiana ramy. Będzie zmiana ramy na tą czerwoną. To nie jest Merida, już to zweryfikowałem. To jest coś innego. Naklejki są Meridy, ktoś sobie nakleił. Widocznie bardzo chciał mieć Meridę. To jest rama od jakiejś szosówki starego typu. Z tyłu wygląda tak. A, jeszcze ważna rzecz. Tutaj zdjąłem farbę. Okazało się, że to już przez kogoś kiedyś było spawane. W dodatku widzę, że trochę krzywo. Ja dodatkowo tą ramę prostowałem, bo jak wiecie, została delikatnie zgięta przez hamulec tarczowy. I też jest to tak, no, nie jest równo. Po prostu koło. W momencie jak osadzę koło, to ono jest równo, ale rama nie jest równa. I znalazłem przypadkowo taką ramę, mogę powiedzieć, że za grosze, za cenę symboliczną. I różni się delikatnie geometrią. Tu jak ją ustawimy. Tak, taka geometria chyba bardziej szosowa jest. Ewentualnie jak tu zrobimy na równo, o, wyjdzie podobnie. Jest trochę większa od tej poprzedniej, od tej rometowskiej. Także ta rama idzie na razie w odstawkę, czeka na lepsze czasy. Kiedyś coś się z niej zrobi, a gravel będzie oparty na tej ramie. I oczywiście dołożę tutaj hamulec tarczowy, tylko już go tak jakby zabezpieczę wspornikami, żeby to się nie zginało. Co więcej? Może ktoś wie, do czego to służy. W tylnych. Tu idzie koło. Nie wiem, co to jest. Nie miałem z tym do czynienia. Tu są chyba regulacje właśnie linek. Też fajna sprawa, taka retro. Być może zastosuję. I poza tym co? Rama jak rama. Zdzieram farbę, bo chyba ktoś to malował po swojemu, jak widzę. No to zdzieram tą farbę i ja będę ją malował po swojemu. A i ważna rzecz, tutaj mamy gwint. W tamtej tego nie było, tu jest suport wbijany. Tu mogę zastosować już coś fajniejszego. A więc dodatkowa robota, ale przecież o to w tym chodzi.
A jeszcze dodatkowo otrzymałem taką fajną korbę oryginalną, japońska. Jest to... Jaka to jest marka? Sugiro? Co to jest? Sugino chyba. Ale fajny stan. Jedyny minus to jest super ciężka. Oryginalna. Więc to było w tym rowerze. Szosowy zestaw. Tylko korba jest na klin. Ale gdzieś to kiedyś zastosuję na pewno. Także taki prezent z rowerkiem. Bo rower zamówiłem rama plus ten czerwony widelec. A gratis ktoś jeszcze dosłał korbę w pudełku. Fajnie. Pokażę wam coś więcej. <laughs> Tu też mam rower, który czeka na swoje przeróbki. Cały rower. Ale na razie za dużo tego i po kolei wracamy do gravela. Wydaje mi się, że jeżeli tak jakby geometria tej ramy jest bardziej szosowa, to bardziej będzie przypominać to gravela. Zobaczymy, jak się będzie na tym jeździć, ale już wiem, że dobrze. Tak przypuszczam. Nie wiem, co to jest. Czy ktoś wie? Dobra, ściągamy farbę.